Naukowe klimaty. Witam bardzo serdecznie. Anna Niebielska w wakacyjnym programie Naukowe Klimaty. Dzisiaj jestem na zielonym brzegu Wisły, już za wałem na wysokości miejscowości Wróble, niedaleko Maciejowic. Jest tutaj wspaniały obszar Natura 2000 i zostałam zaproszona przez osobę, która zna ten teren jak nikt inny, czyli pana doktora Dariusza Bukacińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i proszę mi powiedzieć, dlaczego ten teren jest szczególny? Dlaczego pan spędził tutaj ile? 20 lat?
No nie, już 35, już 35 lat, już minęło nam więcej niż 20. Dlaczego? Dlatego, bo przyjechałem tutaj na rok w 1985 roku i się w tym miejscu po prostu zakochałem. Wiedziałem, że stąd, jeżeli tylko nikt mnie nie wyrzuci i nie wyjadę nigdy i jeżeli się nic nie zmieni, to do ostatnich dni, kiedy będę pracował, będę tutaj. Jest to miejsce przepiękne krajobrazowo. To tak dla każdego, dla każdego człowieka. Jak przyjeżdża, to widzi coś, co nie zdaje sobie sprawy, że w tym kraju może zobaczyć. Przepiękne, przepiękne krajobrazy. Widzi dzikość przyrody, widzi rzekę, która pracuje, która ma miejsca, które w momencie, kiedy człowiek dojrzewa i zaczyna podróżować po Europie Zachodniej i widzi, jak tam rzeki wyglądają, to jeszcze bardziej zdaje sobie sprawę, jaką wartość ta rzeka przedstawia. Mamy naprawdę, proszę Państwa, dużą, nizinną rzekę o naturalnym charakterze, to znaczy odkładającą wyspy, ławice w korycie, płynąca kilkoma nurtami, zmieniająca się z miesiąca na miesiąc, tętniąca życiem przyrodniczym, ssaki, ptaki, płazy, gady, owady, rośliny. Szanowni Państwo, to jest coś, czego nigdzie indziej nie zobaczycie, nie tylko u nas w kraju, nie zobaczycie nigdzie indziej w Europie.
Czy są jakieś zagrożenia związane z tym, że miłośnicy przyrody chcieliby jak najbliżej tej przyrody, a zwłaszcza tej przyrody, która znajduje się w nurcie Wisły, na łachach, na wyspach podejść?
No niestety to zaczyna być problem, bo tak jak namawiam wszystkich do tego, żeby uciekali z miasta i spędzali ten czas poza miastem, to równocześnie bardzo proszę, właśnie dlatego, że jestem tutaj od tylu lat i widzę, co się dzieje, żebyście Państwo, jak już uciekniecie z tego miasta, To zachowywali się tak, jak u siebie w domu. To znaczy szanujecie, proszę was, żebyście szanowali wszystkich wokół, wszystkich domowników, bo my jesteśmy gośćmi. Przyjeżdżamy na teren, gdzie jest dużo innych zwierząt, dużo ptaków. W momencie, kiedy zaczynamy zachowywać się zbyt samolubnie, to nie to, że im przeszkadzamy, uniemożliwiamy im funkcjonowanie i życie.
Co dokładnie możemy zobaczyć i na ile może to stanowić zagrożenia, na ile pewne bogactwo dla nas samych, to zobaczymy sobie już płynąc nurtem rzeki. Jak wypadła inspekcja na tej łasze? Czy są straty, czy jest czegoś więcej, czegoś mniej?
Nie, no jest dobrze, bo mieliśmy przybór rzeki, była tutaj bardzo ładna mieszana kolonia rybitw rzecznych, które już miały pełne lęgi i rybitw białoczelnej, która zaczynała dopiero składać jaja. Natomiast obecnie po tych kilka dni po przyborze, kiedy wyspa troszkę, ta łacha piaszczysta, niska, troszkę obeschła, na nowo zaczynają składać gniazda. W porównaniu z tym, co było 2 dni temu, jak tutaj byliśmy, no to jest dużo więcej gniazd już z jajami rybitwy rzecznej i już jest dużo gniazd, całkiem ładna, kilkanaście par kolonia rybitw białoczelnej z jajami.
Czyli kiedy rybitwy stracą lęg, kiedy na przykład woda zaleje łachę, zakładają ponownie gniazdo i ponownie znoszą jaja.
Tak jest, zarówno rybitwy, jak i mewy również. Dotyczy to właściwie wszystkich mew, być może w najmniejszym stopniu śmieszki, która wcześniej zaczyna się gnieździć i w momencie, kiedy jest przybór już na późnym etapie lęgu, czyli kiedy są pisklęta bądź klujące się jaja, no to już nie powtarza. No w przypadku rybitw i mewy siwej tak, to jest klasyczna sytuacja. To jest tutaj tajemnicza czerwona torba.
Mamy tu tajemniczą... Tak.
I teraz losowo wyjmuję, zobacz, w jednym, ja sam nie wiem, co tutaj jest. Tu akurat mamy, zobacz, co to jest?
Ten dźwięk.
Atrapa, prawda? Drewniana atrapa jaja.
Tak, no drewniane jajka, to jakieś oszustwo. Co będziemy z tym robić?
Ale z tym tak nie zrobię, bo zobacz, tu jest popękane oryginalne jajo, które przyjechało z bazy. Uważaj, to jest oryginalne jajo, tutaj właśnie pisklęk się kluje.
Nie do odróżnienia.
No właśnie, i będziemy podkładać i obecnie chroniąc przed drapieżnikami, przed ssakami lądowymi typu norka, lis, zabieramy te oryginalne jaja do inkubatora, podkładamy ptakom atrapy, które z jednej strony powodują, że lis, norka nie są w stanie zjeść jaj, to po pierwsze, po drugie nie pachnie im jajami, czyli znacznie rzadziej odwiedzają taką wyspę. I w momencie, kiedy w inkubatorach nam się zaczynają jaja, znaczy pisklęta zaczynają się powoli wykluwać, czyli jaja są popękane, Robimy zamianę, czyli zabieramy atrapy, wkładamy ptakom z powrotem jaja, które kiedyś złożyły. Także za chwilkę, za 2 dni będą miały pisklaki, które były przez cały okres inkubacji chronione przed lisem, norką u nas w inkubatorach w bazie.
Jaja są niesamowite, bo są ciemnozielone w takie czarne, nieregularne kropki i rzeczywiście te atrapy są bardzo dobrze zrobione. Gdybym to znalazła, właściwie bym się dała nabrać. Chyba było słychać takie delikatne piski. Chciałam zapytać, no te gniazda, w których oszukujecie ptaki, czyli zabieracie im jajka, dajecie do inkubatora i zwracacie. Na ile zwiększa to szansę na sukces takiego lęgu, na to, że wyklują się pisklęta?
No stuprocentowo. Mówimy o mewie siwej. Wszystkie gniazda, które nie zostały zamienione, i to nie dotyczy tego roku, dotyczy również zeszłego roku, bo mamy taką tak zwaną kontrolę, gdzie sobie kontrolujemy, nie zabierając tych jaj, ani jedno nie doczekuje wyklucia piskląt. Czyli sukces klucia jest zero, a tym samym sukces lęgowy jest zero. Czyli tak naprawdę mamy tą satysfakcję, że na tym odcinku, na którym pracujemy, wszystkie pisklęta, które widzimy w górze, które się nauczą latać i widzimy je późnym latem na rzece, to są pisklęta inkubatorowe, którym pomogliśmy się wykluć. Zalewające wody są jak gdyby wpisane w historię życia tych ptaków. One gnieżdżą się, ich pierwotnym siedliskiem rybitw, mew, to są właśnie duże, nieregulowane, naturalne rzeki nizinne, czyli dla których zupełnie charakterystyczną i bardzo taką cechą klasyczną są przybory rzeki. One mają po prostu wpisane, że raz je zaleje, raz je nie zaleje, one powtarzają drugi, powtarzają trzeci raz. To im nie zagraża. Zagraża im tak naprawdę, zagrażają im drapieżne ssaki, przede wszystkim norka amerykańska i niestety lis, który się rozmnożył w sposób niebywały przez człowieka, który wyrzuca od nie wiem ilu lat szczepionki przeciw wściekliźnie, powodując, że nie ma selekcji u tego gatunku i lis nie ma naturalnego wroga obecnie w tej strefie klimatycznej u nas i po prostu jest jego za dużo.
Co to takiego? Analizy molekularne w przypadku ptaków.
No okazało się, obserwując te ptaki, zobaczyliśmy, że mewy siwe wcale nie zachowują się tak jak śmieszki, czyli w momencie, kiedy obce piskle przyjdzie do nich, to go dziobią i go wypędzają, tylko go adoptują. Było to dla nas absolutnie przedziwne, no i biologicznie trudno wytłumaczalne, bo tak naprawdę adoptując obce piskle zmniejszamy prawdopodobieństwo przeżycia swojego, bo mamy do wykarmienia więcej piskląt.
Cudzy materiał genetyczny.
No właśnie, i tu jest ta tajemnica cudzy. Zaczęliśmy badać Genetykę tych piskląt, które są adoptowane i rodziców. Wiecie Państwo, co się okazało? Okazało się, że takie sąsiedzkie grupy w agregacjach mew siwych to jest jedna wielka rodzina. To są wujki, ciotki, stryjki, rodzice, córki, synowie, w związku z czym w momencie, kiedy adoptuje się najczęściej sąsiadów dzieci, prawda? Czyli tak naprawdę adoptując sąsiadów, adoptujemy dzieci w obrębie swojej linii rodziny, w obrębie swojej linii genetycznej.
Rodziny. A jak takie badania technicznie się przeprowadza? Nie wiem, czy jest pobierana krew od ptaków? Jak to się robi?
Dokładnie. Pobieramy, odławiamy dorosłe ptaki, pobieramy krew, jak również z piskląt od razu po wykluciu z żyły skokowej na nodze pobieramy krew i na tej podstawie robimy analizy genetyczne. Zarówno na płeć można sprawdzić, czy dzieci to są córki, czy to są synowie, jak i również na pokrewieństwo między ptakami również możemy sprawdzić. Więcej okazuje się, szanowni państwo, że te takie mewy monogamiczne, wieloletnie pary po 20-30 lat, prawdą jest, że są socjalnie monogamiczne, ale te dzieci, które są wychowywane przez nich, to tak średnio monogamiczne są, bo raz na jakiś czas to dziecko sąsiada, to dziecko sąsiadki, także to bardzo różnie bywa, to jest jak w życiu.
Za spotkanie dzisiaj nad Wisłą, w tym niesamowitym zielonym raju. Bardzo dziękuję panu
Dariuszowi Bukacińskiemu bardzo dziękuję.
Audycja jest realizowana we współpracy z Instytutem Nauk Biologicznych Centrum Ekologii i Ekofilozofii Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie.